Jeżeli słuchałeś poprzedniej audycji, to wiesz, że konkluzja pierwszego grzechu człowieka jest taka, że cierpimy z powodu naszych grzechów. Ale to nie jest pełna prawda. Cierpimy też z powodu grzechów innych ludzi. Doświadczyłem tego bardzo mocno tydzień temu, kiedy byłem na rekolekcjach, gdzie byli ludzie, którzy byli skrzywdzeni seksualnie przez innych ludzi. I to niestety jest to, co sprawia grzech. Rodzimy się w świecie, w którym nie tylko my grzeszymy i przez to spotykają nas konsekwencje, ale rodzimy się też w świecie, w którym inni grzeszą i przez to często nas spotykają konsekwencje. I właśnie konsekwencje są tym, o czym mówi Bóg, kiedy czytamy Księgę Rodzaju, trzeci rozdział, jedenasty wiersz, kiedy pierwsi ludzie zgrzeszyli i Bóg mówi: Któż ci powiedział, Adamie, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść? Wiesz, kiedy Bóg stawia pytanie, to nie dlatego, że On nie wie. Kiedy Bóg stawia pytanie, to nie dlatego, że On chce się dowiedzieć, tylko dlatego, że On chce, żebyśmy my sobie uświadomili to, o co nas pyta. No i co robi Adam? Co robi grzech, którego dopuścił się Adam? Tak? Adam dopuścił się grzechu i teraz wstydzi się go, mówiliśmy o tym wczoraj, i zaczyna zwalać winę na kogoś innego. I mówi, niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Czyli niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, ty dałeś mi tą niewiastę, więc to ostatecznie jest twoja wina, nie moja. To znaczy to jest wina niewiasty przede wszystkim, no i twoja, bo mi tą niewiastę dałeś, ale nie moja. Tak brzmią te słowa Adama. Wtedy Bóg rzekł do niewiasty, dlaczego to uczyniłaś? A niewiasta mówi, to wąż mnie zwiódł i zjadłam. I wtedy Bóg mówi do węża. I zanim przyjrzymy się temu, co Bóg mówi do węża, to przyjrzymy się najpierw tej postawie Adama i Ewy. Oni zaczynają się nawzajem oskarżać, zaczynają się nawzajem ranić. To jest to, co powoduje grzech, że czasami są sytuacje, w których my nie zrobiliśmy nic złego. Ale ktoś zwala na nas winę. Nieraz to słyszałem, tak? Sytuacje takie bardzo proste, prozaiczne. W pracy coś poszło nie tak, a twój szef zwala winę na ciebie i ty albo o tym nie wiesz, albo wiedząc, wiesz, że nie możesz się odezwać, bo na przykład zwolnią cię z pracy. Tak więc czyjś grzech sprawia, że ty cierpisz, że ty ponosisz konsekwencje. I tak samo my tak robimy. Pamiętam kiedyś młodego człowieka, który nawrócił się, był w pewnej wspólnocie, wzrastał tam, ale w pewnym czasie przyszedł do mnie i mówi, ta wspólnota jest fatalna i zaczyna mówić o wielu złych rzeczach, które są w tej wspólnocie. I pamiętam wtedy, kiedy go słuchałem, taka myśl wyraźna przyszła mi do głowy. Wierzę, że to Bóg dał mi takie natchnienie, żeby powiedzieć, ta wspólnota nie jest idealna, ale ty też nie jesteś.
Powiedziałem mu to i on wtedy się na chwilę zastanowił i zaczął opowiadać, przyznawać się do złych rzeczy, które on robi. Więc widzimy, że żyjemy w świecie, w którym grzech innych rani nas i grzech nas rani innych. Na szczęście, na szczęście mamy rozwiązanie. Ponieważ co Bóg mówi do węża, który tutaj jest symbolem diabła? Ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Czyli Bóg mówi o rozwiązaniu, które, które da, da swojemu ludowi. Tym rozwiązaniem będzie, będzie Zbawiciel, który przyjdzie i uratuje ludzkość, który zmiażdży węża, zmiażdży szatana, pokona go, ale jednocześnie sam też doświadczy cierpienia i bólu, kiedy będzie miażdżył tego przeciwnika. I tak jak tutaj jest jasno powiedziane, że ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę, czyli ten potomek, którego, który przyjdzie, co zrobi? Ugodzi szatana w głowę. Bez głowy nie można żyć. A co zrobi szatan? Ugodzi go w piętę. Bez pięty można żyć. Więc ten Zbawiciel, tu już jest zapowiedź Zbawiciela, on przyjdzie i on będzie zraniony, tak jak Jezus był zraniony yy, fizycznie. Myślę, że o tym wiemy, tak? Film Pasja, który taki popularny, pokazuje te fizyczne cierpienia. Ale cierpiał też psychicznie, yy, kiedy widział, yy, jak Piotr go zdradza, kiedy widział, jak jego matka cierpi pod krzyżem, kiedy widział, jak inni plują mu w twarz, cierpiał psychicznie. Ale cierpiał duchowo coś, co nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Każde cierpienie każdego człowieka, który kiedykolwiek był, jest czy będzie tutaj po tej stronie życia, Jezus wziął na siebie i z tego powodu umarł. To jest coś naprawdę niesamowitego, czego On dokonał na drzewie krzyża. I chociaż miał tą zmiażdżoną piętę, czyli został zraniony, to jednak tym samym aktem, kiedy umierał na drzewie krzyża, co się stało? Zbawił nas z największego zła, jakie my zrobiliśmy Bogu, czyli zabiliśmy Go. On wyprowadził największe dobro, jakim jest nasze zbawienie.
I to jest niesamowite, że chociaż Bóg nie chciał, żeby to zło, które się wydarzyło, wydarzyło się, jednak Bóg miał przygotowane rozwiązanie. I tak samo jest w twoim, moim życiu. Obojętnie co złego zrobiliśmy, obojętnie co złego nam zrobiono, obojętnie jakie skutki naszych grzechów czy grzechów innych ludzi nas spotykają, to Bóg ma rozwiązanie naszych problemów. Pierwszym i najważniejszym rozwiązaniem jest to, że Jezus umarł z powodu naszych grzechów. On już zapłacił cenę za to, żebyśmy mieli rozwiązanie. I kiedy przychodzimy do Jezusa, kiedy pokutujemy z naszych grzechów, kiedy po-, powierzamy Mu nasze życie, On jest w stanie nawet z tego zła, które nas spotkało, wyprowadzić dobro. On ma rozwiązanie, zanim nas spotkała taka czy inna tragedia. Jedna z osób, opowiadałem o tych <laughs> rekolekcjach osób skrzywdzonych, opowiadała taki moment, że no, tak to niestety jest, że człowiek, który został skrzywdzony w sposób seksualny, często ma w sobie poczucie winy. Nosi w sobie oczywiście niezawinione poczucie winy. I ta dziewczyna mówi, że po, po jakimś czasie przełamała się i kiedyś poszła na taką modlitwę, gdzie było kilka osób, które jej nie znały i powiedziały: pomódlcie się za mno, za mnie, Bóg wie o co. Ale ona mówi, sama nie wiedziała o co, ona po prostu już nie radziła sobie z tą samą sytuacją. I pomodlono się, nic nie doświadczyła, ludzie nie mieli żadnego słowa od Boga dla niej i poszła do domu. Po kilku dniach dostaje list i pewna kobieta mówi tak: bardzo cię przepraszam, jeżeli cię pomyliłam, to bardzo cię przepraszam. Ale kiedy tak stałam i się modliłam, nagle poczułam, jakby Bóg przed moimi oczami puścił pewien film i zobaczyłam kilka scen i opisała kilka scen, jak ją krzywdzono, prawdziwych scen. I mówi na zakończenie, Bóg mówi tak: ty czujesz się winna. Ty zastanawiasz się, czy w tobie jest wina. Bóg mówi, w tobie nie ma nawet cienia winy. To nie ty jesteś winna. I to był początek zdrowienia tej osoby. Bóg miał przygotowane rozwiązanie na to, że na ten grzech, na ten problem, który tutaj się stał. Oczywiście zawsze w takiej sytuacji rodzi się pytanie, dlaczego? Dlaczego Bóg nie zatrzymał tego cierpienia? Oczywiście, że tego nie wiem. Ale oddajmy głos tej osobie. Ta osoba to jest Tośka Szewczyk i w swojej książce Nie umarłam, od krzywdy do wolności. Pod koniec książki umieszcza list do Boga Ojca, gdzie pisze tak. Nie rozumiem Twojej wszechmocy. Nie rozumiem, czemu nie mogłeś go ze mnie zrzucić. To dla Ciebie jedno skinienie głowy. Niby wiem, co zrobiłeś, dając człowiekowi wolną wolę. Niby wiem, że nie zachowasz się wbrew temu, co raz przyrzekłeś, ale jakaś część mnie właśnie takiego Ciebie potrzebowała. Silnego, gwałtownego, wtrącającego się, kiedy jedno twoje dziecko robi krzywdę drugiemu. Mam żal, że taki nie jesteś, że wybrałeś siłę inną niż przymus, że nie jesteś brutalny. Chciałabym tego czasem, żebyś był tatą, który idzie wyrwać serce człowiekowi, który dotknął jego córeczki.
Tak, czasem boli mnie do tego stopnia, że chciałabym, żebyś wyrwał mu serce, żebyś rozdarł je na tysiąc kawałków. Z jakiegoś powodu decydujesz się stać w tej rozgrywce w zupełnie innym miejscu. Wolisz, żeby bolało cię ze mną. Wolisz całować moje rany, zmieniać opatrunki, wskrzeszać, choćby trzeba to było robić codziennie. Umieram ci, a ty nie pozwalasz mi odejść. Uparcie oddajesz mi własne życie. Czy nie byłoby nam prościej, gdybyś rąbnął pięścią w stół i upomniał się o mnie już wtedy? Znając życie, pewnie nie. Abba, cieszę się, że jesteś inny niż bym chciała. Mój Bóg sprawiłby, że cały świat spłonąłby krwią. Ty jesteś Bogiem, który sam wykrwawił się po to, żeby tak nie było. Wiesz, co mi mówi, że nie jestem ci obojętna? Ołtarz rozbierany do naga w Wielki Czwartek, obdarty z szat, skazaniec na krzyżu i rany, których nie zabliźniło zmartwychwstanie. To daje siłę do wyznania wiary, do mojego credo przez łzy, credo mimo wszystko. Wierzę w Boga mądrzejszego ode mnie, Ojca niebrutalnego, Stworzyciela ludzi wolnych i świadka ich wyborów. Wierzę w Syna wiernego do końca, który dał się rozebrać, dotknąć i zabić, żeby móc być przy mnie we wszystkim. Wierzę w świętą krew płynącą nie na darmo, w cichą obecność, w miłosierną sprawiedliwość. Wierzę w Ducha, który Bóg wie po co przechował każdą moją łzę. Wierzę dziś i mam nadzieję, że też jutro. Chciałabym zagwarantować, że jutro obudzę się z zaufaniem do Ciebie, ale wiesz lepiej niż ja, jak bardzo się o nie zmagamy. Abba, ten list jest krótki, bo z Tobą mogę być cicho. Amen. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.